Czy kiedykolwiek czułaś, czy kiedykolwiek czułeś, że trudno wyrażać ci miłość wobec współpartnera, współpartnerki? A może boisz się odrzucenia, wyśmiania, albo wiesz, że to, jak działasz, jak wyrażasz swoją miłość i to, co masz w swoim sercu, nie zawsze trafia do twojego partnera, do twojej partnerki. I już jesteś pogubiona, pogubiony, bo nie wiesz, jak zacząć mówić o tym, co czujesz. Zapraszam Cię na kolejny odcinek DNA Szczęśliwych Związków i Relacji, w którym dziś porozmawiamy o tym, jak otworzyć nasze usta i wyrazić nimi to, co czuje nasze serce, jak mówić o miłości bez obaw, korzystając z różnych języków miłości. Tak, to nieprzypadkowy termin, bo przecież jest luty i znowu walentynki i miesiąc zakochanych i nie chodzi o to tylko, żeby to robić w walentynki, choć walentynki są okazją do tego, by przypomnieć sobie, jak ważne jest również wyrażanie uczuć, wyrażanie miłości w naszych związkach, które chcemy, aby były długie, szczęśliwe i trwałe. Ja nazywam się Małgosia Gumowska i od wielu lat pomagam osobom indywidualnym i parom rozwiązywać trudności i problemy w związkach, układać te związki w taki sposób, żeby były szczęśliwe i trwałe właśnie dla tych osób, które chcą je tworzyć. Dzisiejszy odcinek jest też odcinkiem, w którym bardzo czuję to, o czym mówimy, bo poza tym, że jestem teoretykiem związku, znawcą związków, że jest to moja profesjonalna specjalizacja, to też jestem długoletnim praktykiem związku i wierz mi, ja też potrzebuję czasami usłyszeć słowa miłości, które wypowiada do mnie mój partner i myślę, że on również potrzebuje i oboje już wiemy, jak bardzo nasze języki miłości się różnią. Miłość to najpiękniejszy dar, więc zaczynamy, uczymy się, jak wyrażać miłość do naszych współpartnerów w relacji. Dlaczego tak trudno mówić o miłości? No właśnie, dlaczego? W ogóle mamy jako ludzie często kłopot z emocjami i wyrażaniem uczuć, nie tylko tych związanych z przyjemnymi doznaniami i przyjemnymi doświadczeniami i nie tylko tych, które wiążą się niekiedy z odczuwaniem motyli w brzuchu. Więc niekiedy powód jest bardzo prosty, choć nie jedyny. Mimo że serce bije szybciej, to i tak nie mówimy o tym, co ono czuje, bo możemy bać się odrzucenia. Boimy się, że nasze słowa nie zostaną odwzajemnione albo ktoś je źle zinterpretuje. Mamy różnorodne doświadczenia z naszej historii związków, z naszych rodzin pochodzenia. No i te różnorodne blokady mogą nam wprowadzać różnorodne, uruchamiać różnorodne lęki, albo na odwrót nasze lęki mogą uruchamiać te różnorodne blokady. W głębi serca często nie wiemy, jak najlepiej wyrazić swoje uczucie, bo zastanów się, jak w twojej rodzinie wyrażano miłość, jak w twojej rodzinie wyrażano to, że rodzice się kochają. I bardzo często z moich doświadczeń w sesjach z parami i osobami indywidualnymi pada odpowiedź: właściwie nie wyrażano, właściwie nie mówiono, rodzice nie wyrażali względem siebie uczuć, żyli jakby obok siebie, każdy zajmował się tym, co dla niego ważne, dla rodziny. No i rodzi się pytanie, skąd mieliśmy czerpać wzorce.
Więc często nie mieliśmy skąd czerpać wzorców, ale to nie oznacza, że jesteśmy zdeterminowani brakiem wzorców. Możemy, potrzebujemy i nasze związki tego potrzebują, aby nauczyć się wyrażać miłość, bo tego związek potrzebuje, aby trwał, aby rozkwitał. Miłość i wyrażanie miłości jest tym, co pielęgnuje nasze związki, więc nie bójmy się tego i to, o czym mówię, potwierdzają dziesiątki, setki godzin sesji z moimi klientami, zarówno indywidualnymi, jak i parami. A umiejętność wyrażania miłości i umiejętność wyrażania swoich uczuć i mówienie tak, aby partner, partnerka czuł się kochany, kochana, zmieniła już wiele związków, z którymi pracowałam. Więc poznaj języki miłości to klucz do otwartego serca. Chcesz się otworzyć na miłość? Zanim to zrobisz, warto, żebyś poznała, żebyś poznał swój język miłości, bo to jak mówisz i to jak słyszysz, może różnić się od tego, jak robi to druga osoba, jak robi to twoja partnerka czy twój partner. Na przykład dla jednego ważne są słowa, komplementy, docenienie, słowa uznania i wsparcia, a dla innego gesty, którymi mówi kocham cię. A jeszcze ktoś inny najbardziej czuje się kochany, gdy spędza czas razem z bliskimi. Każdy z nas ma swój specyficzny, indywidualny język miłości, który najczęściej jest mieszanką tych, które Gary Chapman opisał w swojej książce 5 języków miłości. I jeśli jeszcze jej nie znasz, to bardzo cię zachęcam do tego, żeby ją wziąć na tapet i zapoznać się z nią, a jeszcze bardziej zachęcam do tego, żeby to zrobić wspólnie razem z partnerem, z partnerką. Pozwól więc, że ci przedstawię 5 języków miłości według Gary'ego Chapmana. Pierwszym z języków są słowa. Słowa, którymi wyrażamy miłość. I mówimy kocham cię, pragnę cię, tęsknię za tobą, szaleję za tobą, jesteś dla mnie ważna, jesteś dla mnie ważny. I takie słowa potrafią zmienić cały dzień tej osoby, która tak naprawdę posługuje się językiem miłości. Bo w wyrażaniu miłości chodzi o to, abyśmy nauczyli się języka miłości naszego partnera, naszej partnerki, bo jeśli mówimy własnym językiem, a jest on inny niż język miłości naszej partnerki czy naszego partnera, to niestety to nasz język, sposób, w jaki my wyrażamy miłość, nie dociera do uszu partnera, partnerki. Jest jakby obok i mimo, że my mamy poczucie, że wyrażamy tę miłość, wcale nie musi prowadzić do tego, że nasz partner czy nasza partnerka czują się kochani. I ja tutaj zrobię taki mały nawias. Moim dominującym językiem są słowa miłości i słowa. I ja potrzebuję słów. Natomiast dla mojego męża słowa mają znacznie mniejsze znaczenie, a wręcz mogłabym nawet pokusić się o taką diagnozę, że mają naprawdę bardzo, bardzo niewielkie. Więc jego język miłości jest zupełnie inny niż mój i żebyśmy mogli tworzyć tę naszą relację już od bardzo wielu lat, tak, to prawda, mój mąż nauczył się mojego języka i używa słów, którymi wyraża miłość do mnie. Tak, to jest ten przykład, który pokazuje, że to jest konieczność. Kolejny z języków miłości to czyny. Gesty mówią więcej niż 1000 słów, tak mówi jedno z powiedzeń.
Natomiast nie zawsze mamy świadomość tego, jak bardzo te gesty wyrażają miłość i zaangażowanie partnera. Zrobienie tego, o czym wiesz, że jest ważne dla partnera, partnerki, jest właśnie wtedy twoim językiem miłości. Niemniej niekiedy potrzebujemy jasno i otwarcie powiedzieć, że tak, my właśnie wyrażamy swoją miłość i że prosimy naszego partnera, naszą partnerkę, żeby wziął to pod uwagę. Tak, i mój mąż jest właśnie tą osobą, która wyraża swoją miłość czynami. Tym, że zatankuje auto, że umyje, że zawsze mam je sprawne, że przygotuje mi kanapkę, że zadba o to, żebym miała przygotowane różnorodne rzeczy, które są mi potrzebne do tego, żebym mogła tu z wami być i z wami pracować, to on ugotuje obiad i to są jego gesty i jego czyny, które wykonuje na co dzień. Ja potrzebowałam się nauczyć tego, że tym właśnie sposobem on mówi: kocham cię, jesteś dla mnie ważna. I od tego momentu, gdy oboje to zrozumieliśmy, przestaliśmy tak naprawdę wzajemnie się oskarżać, że ty mi nigdy nie mówisz, że mnie kochasz, a wiem też z doświadczeń osób, z którymi pracuję, że to jest bardzo częsty zarzut, który się w parach i w relacjach pojawia. Kolejnym językiem miłości, którego warto mieć świadomość, jest czas. Czas, który jest czasem wspólnym, który jest czasem w 100% uważności na partnera, partnerkę. To jest czas na rozmowę, na słuchanie, na wspólne chwile. To najcenniejszy dar, jaki możemy dać drugiemu człowiekowi. I jeśli nawet będziesz mówić, i jeśli nawet będziesz wykonywać gesty, bo nasze języki są często taką mieszaniną tych pięciu standardów języków miłości, a nie dasz czasu, którego bardzo potrzebuje w języku miłości twój współpartner czy twoja współpartnerka, to wciąż możesz zmagać się z zarzutami. Więc pamiętaj, 10 minut znaczy niekiedy więcej dla twojego współpartnera, dla twojej współpartnerki niż nie jedno słowo i nie jeden gest. Więc przekonaj się i weź to pod uwagę i słuchaj tego, co mówi twój partner, co mówi twoja partnerka o czasie, który jest dla niej, dla niego ważny i o jakości tego czasu, a nie tylko o ilości. Kolejnym językiem miłości według Gary'ego Chapmana jest dotyk, jest bliskość, jest przytulenie, delikatny uścisk, trzymanie za rękę. To wszystko mówi: kocham cię bez słów. No więc ważne, jeśli wiemy o tym, żeby wypracowywać rytuały, żeby się dotykać tak często, jak to możliwe, żeby być blisko siebie, żeby okazywać sobie czułość i żeby takimi rytuałami wypełniać codzienność naszego związku. I znowu, dla ciebie dotyk może być mniej ważny niż cokolwiek innego, ale jeśli on jest fundamentem języka miłości twojego partnera czy twojej partnerki, których wybrałaś na życie, to nie wypełnisz innymi językami tej luki, która by powstała, gdyby nie było dotyku. No i ostatni ze standardowych języków opisywanych przez Gary'ego Chapmana to prezenty, upominki, to właśnie dary, małe upominki bez okazji, a nie tylko w wyniku jakiejś okoliczności. Takie małe upominki, małe symbole, coś, co pokazuje, że myślisz o drugiej osobie, to także język miłości. To kwiat, kiedy wracasz do domu, to obiad, który ugotujesz dla niego, bo wiesz, że właśnie tę potrawę lubi najbardziej. Natomiast ja, poza tym, że rekomenduję dzisiaj mówienie językiem miłości partnera, partnerki, a nie tylko swoim własnym. Rozpoznanie własnego jest kluczowe, żeby móc poprosić partnera, partnerkę. Natomiast uczenie się języka partnera, partnerki, rozpoznanie po to, żeby się nauczyć, a potem używać, to naprawdę ważny krok, który potrafi wiele zmienić w naszych związkach i w naszych relacjach. Ja, zanim przejdę jeszcze do rekomendacji pewnych działań, zachowań, czy nawet powiedziałabym ćwiczeń coachingowych, chciałabym podkreślić, że warto używać wszystkich języków, bo każdy z nich jest potrzebny i niezależnie od tego, który z nich jest taką dominantą naszego sposobu wyrażania uczuć, to przecież właśnie wybierając różnorodne sposoby, nie tylko wyrażamy tę miłość na różne <laughs> sposoby, ale również uczymy się, że miłość można wyrażać na różne sposoby, że szalik, którym otulamy szyję naszego kochanego mężczyzny czy kochanej kobiety, że ciepła herbata, którą stawiamy, bo widzimy, że wróciła czy wrócił zmarznięty, że SMS, który przychodzi i zawiera słowa dojechałam czy dojechałem szczęśliwie. To są wszystko wyrazy miłości, bo miłość wyraża się też troską, miłość wyraża się też wsparciem, miłość wyraża się chęcią otoczenia opieką, a nie zawsze i tylko bezpośrednim mówieniem kocham cię, bo przecież znamy też przypadki i ja ich znam całkiem sporo, kiedy ludzie mówią bezpośrednio wzajemnie do siebie kocham cię, ale za tymi słowami nie stoją czyny. A jeśli słowa nie zostają poparte doświadczeniami działań, dotyku, czasu, miłych niespodzianek, to te słowa przestają mieć znaczenie. Więc pamiętaj, każdy z nas ma swój język miłości, natomiast spróbuj używać wszystkich, bo one ubogacą twój związek. Pamiętasz, w ostatnim odcinku mówiłam o romantyzmie i o tym, jak utrzymywanie romantyzmu w naszych związkach jest ważne. Więc również te różnorodne sposoby wyrażania uczuć, wyrażania swojej troski i swojego wsparcia, swojej miłości są też tym, co może nam pomóc utrzymywać romantyzm w naszej relacji na różne sposoby. Teraz przechodząc do rekomendacji, jak ćwiczyć się w językach miłości, których nie umiemy, bo być może w twojej rodzinie pochodzenia, w waszych rodzinach pochodzenia miłość wyrażano poprzez pracę, poprzez odpowiedzialność, poprzez to, że rodzice podejmowali trud i wysiłek, aby wychować ciebie Was jak najlepiej. Nie jest to jedyny sposób, więc jeszcze raz powtarzam, związek jest też obszarem i przestrzenią, w której możemy się rozwijać, a zaangażowanie w rozwój własny stanowi też doświadczenie zaangażowania w związek. Zatem jakie rytuały, jakie techniki można stosować, aby uczyć się języków miłości i umacniać się, praktykować te różnorodne języki miłości? Pierwszym taką rekomendacją i takim ćwiczeniem, techniką niech będzie technika dziennik uczuć. To rodzaj zapisek, notatek, które zawierają twoje refleksje dotyczące w ogóle twojego świata uczuć. Bardzo często jest to świat, do którego nie mamy dostępu, jest on zablokowany, więc nie tylko nie umiemy wyrażać miłości, w ogóle mamy trudność z wyrażaniem uczuć, więc zachęcam cię do dziennika uczuć, który polega na tym, że codziennie albo na tyle często, jak to możliwe, zapisz sobie to, co w związku z jakąś daną sytuacją czułaś czy czułeś. Zapisz, jakie to uczucie, czy było przyjemne. Zacznij się nad tym zastanawiać, z jakiego powodu ono się wzięło, jaką nazwę by ono mogło mieć, bo to pomoże ci nie tylko wyrażać lepiej swoje uczucia, ale również pomoże ci lepiej rozumieć siebie, samą siebie samego, a jeśli już dojdziesz do takiej wprawy i takiej odwagi spotkania się sama ze sobą, sam ze sobą w tym swoim świecie uczuć, to zacznij też dzielić się tym światem ze swoim partnerem, ze swoją partnerką. Kolejnym zadaniem, ćwiczeniem, techniką, która może pomóc w wyrażaniu uczuć, jest medytacja miłości i wdzięczności. Oczywiście medytacja nie zastąpi wyrażania, natomiast zacznij od tego, aby skupić się każdego dnia na tym, za co jesteś wdzięczna, za co jesteś wdzięczny swojemu współpartnerowi, współpartnerce. Wyobraź sobie, jak twoje słowa i gesty mogą przynieść i przynoszą radość jej, jemu, bo przecież na tej radości i zadowoleniu bardzo często nam w związkach zależy. I jeśli już zaczniesz spotykać się i odkrywać w sobie wdzięczność do partnera, partnerki, zacznij też o tym mówić. Wdzięczność potrafi bardzo dużo zmienić i potrafi naprawdę wprowadzić dużo dobrego do naszego życia i do naszych związków. I mówiłam też o tym troszkę szerzej właśnie w odcinku poświęconym romantyzmowi w związku, więc zachęcam Cię też do niego. Link do poprzedniego odcinka zostawiam w komentarzu. Kolejną techniką, która też nas otwiera na przełamanie tej blokady serca, zwiększenie naszej odwagi w wyrażaniu naszych uczuć, jest rozmowa w bezpiecznym środowisku. Więc zanim być może podejmiesz próbę rozmawiania ze współpartnerem, współpartnerką, co wywołuje w tobie opór, jakiś lęk, nie wiesz, jak zostaniesz przyjęta czy przyjęta, albo masz przykre doświadczenia z przyjęciem tego, co mówisz, to poćwicz wyrażanie uczuć z jakąś zaprzyjaźnioną osobą, z osobą, która da ci wsparcie, która też udzieli informacji zwrotnej. To świetny sposób na nabranie pewności siebie. Taką osobą wybierz, taką osobę, która cię nie będzie oceniać, a która cię będzie wspierać. Pamiętaj, że każda mała kropla odwagi z czasem <laughs> stworzy, górnolotnie to zabrzmi, ale ocean miłości, więc ucz się tego, żeby otwarcie rozmawiać o swoich emocjach, o swoich uczuciach, o tym, co mówi Ci Twoje serce, o tym, co wyraża Twoja wdzięczność, o tym, jak wspierasz i jak kochasz, bo bez komunikacji przecież nie ma relacji. I na koniec poznaj jeszcze inspirujące historie osób, które odważyły się poznać swój język miłości i język miłości współpartnera i współpartnerki i ta znajomość, ta wiedza, a później praktyka odmieniły ich związek i dzięki temu otworzyli się na siebie, w ich związkach jest znacznie mniej kłótni, znacznie mniej napięcia i znacznie więcej bliskości. Ich historie pokazują, że nie ma nic piękniejszego niż prawdziwa, głęboka relacja oparta na szczerości i zaufaniu, na otwartości. No i właśnie przykład, jak kawa i kwiaty potrafiły odmienić historię jednej pary. Wiecie, że się zobowiązuję do poufności, więc umówmy się, że pary, do których historii się odwołuję, zawsze składają się z Adama i Ewy. Ona nie czuła się ukochana, bo on nie wyrażał według niej swojej miłości do niej. On miał poczucie, że robi to każdego dnia, wychodząc do pracy i dbając o stabilność i bezpieczeństwo finansowe ich relacji. Wszystko się zmieniło, kiedy ona zaczęła doceniać i nauczyła się doceniać te jego działania, te jego gesty i te jego czyny, które dają jej również poczucie bezpieczeństwa i stabilności, a on nauczył się wyrażać jej swoją miłość czymś innym, czymś, czego ona potrzebowała, a były to gesty i drobne upominki. Dziś ona stara się tak często, jak to możliwe, doceniać, zauważać i rzeczywiście głośno wyrażać to docenienie, a on stara się pamiętać o tym, żeby raz na jakiś czas kupić kwiaty, czy zabrać na kawę, czy zrobić jakiś mały upominek w postaci tego, o czym ona marzy, czego pragnie, czyli na przykład zakupić jej bilet, czy dla nich, czy dla niej, na koncert ulubionego zespołu. Ta krótka historia tejże pary, którą mogłabym opowiadać o wielu Adamach i o wielu Ewach, i podzieliłam się też historią własną, niech będzie dla Ciebie inspiracją i niech otworzy Cię na działanie, bo każdy związek poza wiedzą, poza refleksją, poza samoświadomością potrzebuje działania, więc zachęcam Cię dziś do działania na rzecz wyrażania miłości na różne sposoby. I na koniec zostawię taką najprostszą rekomendację, jak to robić. Doceniaj każdego dnia. Dotykaj się tak często, jak to możliwe. Śmiejcie się razem i doświadczajcie radości tak często, jak to możliwe w waszym związku. Skupcie się na małych, codziennych przyjemnościach i radościach, które pozwolą się wam śmiać razem. No i spędzajcie wspólnie czas, choćby chwilę dziennie. Każdą chwilę, która nie jest chwilą przeznaczoną na rozwiązywanie trudności, na przekazywanie informacji, a jest chwilą, w której będziecie tylko wy razem, we dwoje. I niech to będzie chwila, ale niech będzie każdego dnia. I tego Ci właśnie życzę, bo to są właśnie najprostsze sposoby na różne języki miłości. Tyle na dzisiaj. Widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku DNA Szczęśliwych Związków i Relacji. I jak to w lutym znowu będzie o miłości. A ja Cię szczerze dzisiaj pozdrawiam i do zobaczenia. Małgosia Gumowska, coach dobrych relacji. Cześć.